Hej! Jest godzina gdzieś tak mniej więcej 14. 14:30, nie wiem, bo szczęśliwi czasu nie liczą.
W porywach do 19. W porywach do 19.
Nie. Słuchajcie, gotuję rosół, bo stwierdziłam, że już dawno nie było rosołu. To znaczy ostatnio jadłam u rodziców, ale dawno nie robiłam. Sobie zjemy rosół na śniadanie. To było na śniadanie? Aha, na śniadanie była zupka chińska, bardzo zdrowo i rozsądnie.
Zdrowo z witaminami.
I tyle, no, co mogę Wam więcej powiedzieć. Idę dalej gotować rosół. Mam dzisiaj taki jakiś szał na sprzątanie, tak sobie jakoś wymyśliłam, tak mi się zachciało sprzątać. I to jest właśnie taki czas, w którym ja lubię sprzątać. Jak po prostu mi się chce, bo jak mi się nie chce, to mi ta robota w ogóle nie idzie. Dlatego no lubię sprzątać, jak mam wenę, a wenę dzisiaj naprawdę mam, więc ją będę wykorzystywać póki czas. A teraz pójdziecie ze mną zobaczyć, co tam w garnku słychać. Rudego najlepsza ulubiona zabawka to jest, a tam czarny gra w piłkę, a Rudego ulubiona zabawka to jest kawałek sznurka rozwalony, ma już go tak doprowadzony. O, proszę, już mnie chciał drapnąć. Widzicie? To jest po prostu kawałek sznurka, taki związany i to jest jego ulubiona zabawka. No i tyle. No.
A Myszko, ja chciałem ci właśnie zawiadomić, że czarny gra tą obierką od matki.
No to dobrze, niech sobie gra.
I zaraz.
Oni mają takie specyficzne zabawki. Mają naprawdę specyficzne zabawki te koty. Czarny gra marchewką, a rudy gra sznurkiem. No, takie są u nas zabawy. A teraz Wam pokażę piękną azalię. Dziękuję za informację. Wiedziałam, że zawsze na Was można liczyć. Jak czegoś nie wiem, to od razu się dzięki Wam dowiem. Powiedziałyście mi, że to jest azalia i że nawet można niektóre azalie do ogrodu przesadzać. Sobie właśnie o tym poczytałam. Więc fajna sprawa. Piękne są te kwiatki. To jest normalnie coś wspaniałego. Jak to wygląda, to szok. I rosół gotowy. No. Także biorę się za jedzenie. No tak, wszystko pięknie. Tylko nie przemyślałam jednej sprawy. Włączyłam 5 minut temu zmywarkę i w zmywarce są wszystkie łyżki. Wszystkie. Więc muszę jeszcze poczekać, aż zmywarka wypierze. No chyba, że gdzieś w otchłaniach tutaj znajdę. Zobaczę. Się załatwiłam.
Słuchajcie, jestem uratowana. Mam łyżkę, jedną jedyną znalazłam. <laughs> Jeszcze leżała tutaj pochowana między jednymi doniczkami a drugimi. Brudna, więc sobie umyłam i mam. Idę jeść.
Dzień dobry. Kłaniam się Wam pięknie. Witam Was. I w ostatnim holu, w którym razem występowałem z Czerwcową Lenką, omawialiśmy różnego rodzaju filety z makreli, które kupiliśmy. O tak. I mówiliśmy Wam, że powiemy Wam, jakie uważamy za najlepsze. I wśród tych filetów z makreli, bo tutaj tak patrzę, bo mam odłożone, mieliśmy, akurat kosztowaliśmy razem, mieliśmy z ustki filety z makreli w sosie pomidorowym. I to jest, tak to wygląda. I od razu omówię. I te powiem Wam, no kotie właśnie teraz, nie? Bo no to już dalej nic nie będę mówił. Później spróbowałem te. Powiem Wam, jeśli chodzi, tutaj już mogę coś powiedzieć o kolorystykę na przykład. Ładna kolorystyka, jeśli chodzi o sosik. Ładny ten sosik, ale mam wrażenie, że on jest taki bardziej korzenny. Tak jakby więcej przypraw było dodanych. Jeśli chodzi o strukturę mięsa, powiem Wam, czyste, fajne. Takie, no, widać dobra ryba, nie? I smaczna ogólnie, nie? Ale akurat, no, mi i czerwcowej Lence, powiem Wam, no nie za bardzo, ale znaczy bardzo dobre są, bardzo dobre. Ale najsmaczniejsze, powiem Wam, to są te z Grala. Bardzo fajnie zbilansowany smak. Jeśli chodzi o kolorystykę na przykład sosu, no to ten King, on ma ładniejszą kolorystykę, tak? King Oscar ma ładniejszą kolorystykę sosu. Natomiast, no, powiem Wam, mięsko też, tu jest rewelacja. Tu jest tak zbilansowane to wszystko, powiem Wam, tak ładnie wszystko, no, do kupy złożone. I mięso takie, powiem Wam, naprawdę, no, nie jakaś tam, wiecie, popelina. Także jeśli chodzi o rywalizację właśnie filetów z makreli w sosie pomidorowym, Ze wskazaniem na Graal. Graal bardzo dobrze się spisał. No i to jest moja taka i czerwcowej Lenki opinia. No i widzimy się dalej, nie? W następnym holu. A to już myszka albo wam dołączy do, ja wiem, do vlogu jakiegoś, do vloga. No, ja kłaniam się wam, życzę miłego dnia.
Cześć!
No to cześć.
I czołem. Jesteśmy w Gdańsku Śródmieściu. Przyjechaliśmy na spacer sobie. Teraz słońce wyszło troszeczkę, ale ogólnie jest zimno i ubrałam kurtkę zimową, bo może będziemy długo. I wyszliśmy z auta. I
Tak, ale to wam powiem, to jest nie pierwszy epizod jej. Ona mu, jak idzie na miasto, to musi mieć tak. Chleb, opatrunki dla kota, psa, ewentualnie ptaka spotkanego, nasiona, bandaże, termofor.
termos. <laughs>
I ona tak wszystkich, wiecie, uszczęśliwia.
Nie, no bo o co chodzi? No bardzo się ze mnie śmieje. No bo wyszliśmy z auta, przeszliśmy kawałek i tam w krzaczkach taki kotek leży. No i
Śpi sobie w trawie, a ona mówi, umarł już pewnie.
wiecie, ja nie wiem, czy on żyje. W każdym razie nie wygląda, jakby mu było wesoło i w ogóle cudownie nie wygląda. Więc stwierdziłam, że musimy się cofnąć, bo tam żabka była i kupiliśmy karmę. No i idziemy go nakarmić. No, a Artur się ze mnie śmieje, że ja powinnam wychodzić w ogóle z domu z całym ekwipunkiem, z apteczką i w ogóle ze wszystkim.
Z termosem.
Także nie wiem, o co mu chodzi.
Chodź tutaj.
Nie wiem, o co mu chodzi, ale no co ja za to mogę, że kotek leży, biedny. Dobra, a teraz kończę, bo dochodzimy do tego miejsca i nie chcę, żeby się wystraszył i nie chcę, żeby uciekł.
No, no.
No.
To weź, już skończ myszko.
Także zaraz się łączymy.
Bo jak usłyszy gadaninę twoją, to zaraz dadyla i...
Dobra. No i zobaczcie, on tutaj sobie leżał. W tych krzakach tutaj. O. Tutaj. I on tam taki skulony był. I teraz co robi? Je. Proszę. Jednak spał kotek. No. Dobra, idziemy, nie będziemy zakłócać, żeby się nie zakrztusił. No, to smacznego. Pa, pa. No dobrze, słuchajcie, doszliśmy na szafarnię. Strasznie wieje. Normalnie wieje, jak nie wiem gdzie. Także chyba ta kurtka zimowa to było dobre wyjście. Tutaj widzicie, jeszcze ludzie w czapkach chodzą normalnie. Tak zimno jest.
O, już dawno nas tutaj nie było. Ostatnio nie wiem, kiedy tutaj byliśmy, chyba latem, jak płynęliśmy statkiem, to wam pokazywaliśmy ostatnio te tereny. Rok temu latem, jak płynęliśmy do Sopotu, z tego co pamiętacie. No i tutaj budują ostro. No, tutaj jeden zatonął. Już chyba nie do odratowania. No, idziemy dalej. Ja mam dzisiaj dwa kucyki. Przed chwileczką, znaczy przed chwileczką, jakieś pół godziny temu napisałam wam na Instagramie: dwa kucyki mam, komu je dam? <laughs> Komu je dam?
Czarnemu, rudemu, czarnemu, co tam biega po górze.
A tobie nie?
Takiemu rudemu jeszcze, który tam czasem się zapędza do nas. Jeszcze jest borsuczki. Trzeba jeszcze uwzględnić tak, Jerzyk z Sopotu.
Ale mam tylko dwa.
No to musisz sobie wyhodować więcej.
Ojej, to nie wiem jakie... Ojej, to ciężko będzie, bo nie mam więcej włosów.
Miszko, oni potrzebują też.
No dobra, ja myślałam, że dla ciebie.
No. Miszko, ja jestem na szarym końcu.
Ale Artur mi powiedział, że bardzo ładnie wyglądam, prawda?
Tak.
No. Dobra, to idziemy dalej.
A tu jak na rowerach kiedyś byliśmy.
Wodnych takich, o.
A to jest akurat napędzany ten.
Elektryczny. Ale tu byliśmy na wodnych, to pod statkiem płynęliśmy.
To tu pływaliśmy. Tu pływaliśmy.
I takie fale były.
I przepływał duży statek taki, falę zrobił. I myśmy bojali, że się wywrócimy na tych falach.
Że nas utopi. <laughs> Ale super było. Nie? Zobaczcie, jak pięknie jest.
I co? Jak Ci się podoba?
Bardzo ładnie, cieszę się.
Bardzo fajny dzień.
Słonko, loda jest.
Pomimo tego, że nie jest za ciepło, to jak tutaj jestem, to po prostu muszę, bo to jest jedyne miejsce, gdzie są takie lody.
Myszka, jak pomimo, że za ciepło jest, nie jest ciepło, to jak tutaj jest, to musi zjeść lody.
Truskawka z mango.
Truskawka z mango.
Wpadliśmy sobie do zimnych nóżek na taką małą przekąskę. No, sobie się troszkę ugrzejemy, a potem lecimy dalej.
O cholera.
Artur sobie zasolił. No wróciliśmy. Ja się przebrałam. Rozpuściłam sobie włosy, to znaczy, bo zaraz będę w kucyka sobie robić, czy tam w coś innego, bo tak, weszliśmy jeszcze do Netto i co w tym Netto? A kupiliśmy tylko pomidory i zaraz Wam pokażę zresztą. Nic takiego, po prostu jakieś tam rzeczy, które nam brakują, no i na które gdzieś tam Artur miał ochotę, a może ja też. Więc zaraz Wam pokażę. O, takie coś, bo tak będzie mi wygodniej, bo chcę jeszcze coś ogarnąć. Już Wam pokazuję, co kupiliśmy. Jak zwykle, albo przeważnie, to takie małe zakupy robimy w kartonach, więc <laughs> dzisiejszym sponsorem zakupów jest Bella Normal Maxi. Taki był kartonik. No i tak.
Ostatnio Artur idzie zawsze w to, bo nie ma oleju palmowego i bardzo to polubił. Zresztą ja też to zawsze lubiłam, tylko wcześniej z Lidla kupowałam dwa opakowania. Dwa opakowania. I taką meksykańską surówkę z kukurydzą, bo mam jeszcze te wrapy z Lidla, z tego co pamiętam, tak. I chcę zrobić tortillę może jutro. Pomidorki, wiecie, bo już żadnych nie mamy. Zupki chińskie. Takie dwa, jak to się nazywa? Nie wiem. Takie żelki. Śmiej żelki, o. Dwa takie. No i karma dla kotów. I Artur wziął takie korniszony delikatesowe z przyprawami. Uuu, ale jakie malutkie. Normalnie pici pici, nie wiem. Zobaczcie, czy to w ogóle coś tam wyczuję, że mamy w buzi? Chyba nie. No, także tylko tyle, co wiecie, co tam brakowało. I to wszystko tak naprawdę. Powiem wam, że ja tak patrzę na te goździki, to cały czas nie wierzę, że jest i one cały czas stoją w tej samej wodzie, wyobraźcie sobie, ale dzisiaj już im wymienię. Ale wyobraźcie sobie, że one stoją cały czas w tej samej wodzie i nic im nie dolega. Po prostu normalnie szok. To są nieziemskie goździki jakieś. One były kupione w święta wielkanocne. Dokładnie w sobotę. No normalnie szok. No. Dobra. Zabieram się za jakąś robotę. No, ale najpierw to chyba muszę się napić herbaty. Kawy nie, kawy nie, ale herbaty. Albo może kawę. Dobra. Kawa raz. A która jest? 18:13 już jest. 18:13, wyobrażacie to sobie? Ja nie wiem, jak ten czas szybko leci, jak jest po prostu coś, tak wiecie, fajnie czas leci, miło się spędza czas, jest tak fajnie i jest wolne, to w ogóle tak szybko czas leci, żeby w pracy tak szybko leciał. Dobra, robię kawkę i może się jeszcze później nie zobaczymy, a może nie, zobaczymy. Jak nie, to pa. A jak tak, to nie pa.